O. Piękny klasztor. Do Łysicy ze Świętej Katarzyny ile?
Godzinka drogi. No, to już
No już idziemy.
zapraszamy na wędrówkę.
A na jakim szlaku jesteśmy?
Na, na szlaku świętokrzyskim, głównym szlaku świętokrzyskim, e, który jest oznaczony kolorem czerwonym jako szlak główny. A wybieramy się na Łysicę, która jest najwyższym szczytem Gór Świętokrzyskich i należy do Korony Gór Polski.
Tak jest.
Trochę ludzi jest na szlaku.
No, a chcemy powiedzieć, że wychodzimy o godzinie siedemnastej. No ale...
Teoretycznie o dziewiętnastej jest ciemno. Czyli tak na styk.
Tak, ale, ale właśnie rozeszły się chmury i takie w sumie są złote godziny, to może nie do końca w lesie to widać, aczkolwiek momentami gdzieś tam między drzewami jeszcze słoneczko wychodzi.
O. O.
A przed nami źródełko. Jak?
Chcieliśmy, Sylwia. Naprawdę chcieliśmy.
No.
O, Stefan. Znasz Stefana? Co napisał Stefan?
Stefan Żebrowski, Żeromski <laughs> napisał przedwiośnie, bo jesteśmy też na Świętokrzyskim Szlaku Literackim.
Żeromski. Jezus Maria. A co jeszcze napisał? Że Żebrowski, wel Żeromski.
Żeromski, siłaczkę?
Ludzi bezdomnych.
A ludzi bezdomnych. A siłaczkę też chyba.
Chyba też, no.
Prawda.
Ale wody bym się napił ze źródełka Żeromskiego.
No to okazja.
Finowie by się tu czuli jak w niebie, bo by mieli swoje wiaderka na wodę.
Tak, bo oni są fanami wiaderek, to prawda. To nawet doświadczyliśmy osobiście na biegu, kiedy jedną z prezentów dla ukończonych osób, które ukończyły bieg, były właśnie wiaderka.
Na biegu. Ale nie dla wszystkich, trzeba było nie walczyć.
Tak, trzeba było walczyć. Ale źródełko to jest świętego Franciszka, a nie Stefana Żeromskiego.
Aha. Trudno.
Widocznie się nie zasłużył nikim Żeromski.
O. No to źródełko od góry. Opuszczamy kapliczkę i źródło świętego Franciszka.
Tak. A ja może coś ci opowiem o tej kapliczce, o tym źródełku. Chcesz?
Oczywiście.
No więc y, tą kapliczkę zbudowali y, ojcowie tutaj z klasztoru świętej Katarzyny. Świeccy bracia Bernardyni. Y, no i ci bracia zbudowali tutaj kapliczkę właśnie pod wezwaniem świętego Franciszka, bo on był patronem właśnie przyrody, ekologów, ekologii.
Ale nie Greenpeace'u.
Wtedy chyba jeszcze Greenpeace'u nie było, jak budowali tą kapliczkę.
Na szczęście. I wtedy dbano o przyrodę.
No i taka opowieść, że woda z tego źródełka ma właściwości zdrowotne, a mianowicie leczy choroby oczu.
O.
A stąd się ta opowieść wzięła, że podobno jakaś dziewczyna, której zmarła siostra, wypłakiwała tutaj swoje oczy. No i właśnie ta woda z jej łez to jest to źródełko. Taka opowieść smutna, romantyczna.
Cudowne źródełko.
Tak, cudowne źródełko.
A jak zgubię kluczyki od Skody, to pomoże mi znaleźć, jak się w nim wykąpię?
No nie wiem, chyba to dotyczy chorób oczu, tak zrozumiałam.
Aha, no tak.
Ale skoro zdrowa woda, święta woda, możesz próbować.
Znaczy nie mam zamiaru gubić kluczyków od Skody, ale tak na wszelki wypadek pytam.
No nie, nie gub, proszę cię, bo jak my wrócimy. Aha, okej. O kluczykach nic nie wspominali.
To idziemy na Łysicę, tak?
Idziemy.
Schody się kończą, Sylwia, trzeba będzie iść po kamieniach. To straszne.
No ale Świętokrzyskie Góry to takie trochę góry jednak związane z wierzeniami Słowian poniekąd. Łysa Góra, Sabaty Czarownic, Szeptuchy, tego typu klimaty. Także takie tutaj dwa, dwie historie się ze sobą zderzają, dwie religie, dwa wierzenia.
He.
No, bo Bartek jest szalony i przejechał główny szlak świętokrzyski rowerem i jeszcze wrócił, więc w sumie zatoczył pętelkę prawie dwieście kilometrów.
No niestety komunikacja tutaj publiczna pozostała wiele do życzenia, więc trzeba było wrócić samemu na start.
Tak jest. A dzisiaj ma piechotkę.
Wygodnie. To już drugi raz Sylwia razem na Łysicy.
Tak, drugi raz jesteśmy razem, ale pierwszy raz po ślubie.
Tak. Co to, Sylwia, za schody?
No właśnie zawsze się zastanawiałam, czy po to są budowane takie schody, żeby ludzie mieli komfort swój i mogli po schodach wejść na górę. Ale nie, nie tylko. To chodzi o to też, że po prostu tutaj z uwagi na częste uczęszczanie szlakiem, e, no gleba się osuwa. No erozja postępuje coraz bardziej, wypłukuje woda glebę. No i dlatego te tutaj właśnie bale położone i wielkie głazy mają temu procesowi zapobiegać. Taka ciekawostka o.
To nie zmienia faktu, że są to najstarsze góry w Polsce. <laughs> No. Czujesz, Bartek? Najstarsze góry w Polsce. A najniższe, nie?
A najstarszym ich fragmentem są Góry Pieprzowe w Sandomierzu.
Tak, byliśmy w Sandomierzu na Górach Pieprzowych. Super są. Tam to już w ogóle zostały takie właściwie skały ziarenka, które właśnie wyglądają trochę jak pieprz z daleka. Dlatego się pewnie tak nazywają.
No i tam się kończą Góry Świętokrzyskie na Wiśle.
Tak. Bardzo ciekawe te góry były, góry pieprzowe w Sandomierzu. Czyli tutaj też kiedyś będzie tylko pieprz.
Nie za twojego życia. Chyba że zostaniesz wampirem. Dzień dobry.
Rady in this way, bo wiesz, że startupy i ze mną są fajne.
O, kolano.
Kolano.
Ale już nie mylić z Kolaninem z Beskidzie Niskim.
O nie.
Jednak na Kolanin było dużo bardziej strome podejście. Pamiętam do dziś. Nawet nazwę zapamiętałam, to mi się często nie zdarza.
To już to rzadko zdarza.
O! A na Łysicy już tylko pół godzinki.
Sylwia ma znowu przed sobą schody. Całe życie.
Całe życie pod górę.
Po schodach.
Tak. Ale zawsze miałam taką teorię, że wędrówka w górach właśnie jest trochę takim ćwiczeniem przed życiem. Że się idzie w tych trudach. Człowiek chcąc dotrzeć do celu się nie poddaje. No i później na szczycie zostaje najczęściej nagrodzony pięknymi widokami.
Szczytuje.
Albo jeśli tych widoków nie ma, bo jest na ujszczyt, <laughs> to wtedy jest nagrodzony satysfakcją, że go zdobył, więc wszystkie trudy się opłacają. Jak się dotrze już na szczyt, to potem się schodzi z góry.
I się patrzy na tych, co jeszcze idą.
Jest łagodniej. Tak. No ale jak to w górach? Z jednej z góry się schodzi, a przed nami następna. Cała metafora życia.
No i słynne Gołoborza Świętokrzyskie. Czyli tak naprawdę produkt rozpadu tych gór, czyli skała rozkruszona na kamienie.
Hello, hello.
I zmierzamy na Świętokrzyskie Gołoborze. Już takie większe pole. Nierozdeptane przez turystów na szlaku. O. Gdzie, Sylwia, można spotkać takie gołoborze w Beskidach?
E, pod Lubaniem Wielkim.
Tak jest. Na stokach.
Niedaleko to się nazywa Perć Borkowskiego.
Tak jest. Brawo.
Na, na szlaku chyba niebieskim.
Żółtym.
Żółtym.
Co, Sylwia, zdobywamy ten najwyższy wierzchołek.
Tak, jesteśmy na drugim wierzchołku Łysicy, Skale Agaty, który ma sześćset czternaście metrów nad poziomem morza.
I podobno jest najwyższy.
I podobno jest na najwyższy. I znajduje się siedemset metrów od Łysicy.
Łysicy, Łysicy.
Łysicy, Łysicy.
A to jest Łysica Agata. Skała Agaty.
Tak jest.
To idziemy na Agatę. No się ciemno robi.
A, bo to trzeba do lasu wejść.
No raczej. Skała Agaty. I gołoborza na dole. No tu są większe niż na Łysicy, Łysicy.